Cześć! Właściwości kardamonu. Kardamon to przyprawa, której właściwości doceniali już starożytni Chińczycy. W 100 gramach przyprawy kardamon jest 311 kalorii, natomiast w jednej porcji około 2 gram przyprawy jest 6 kalorii. Obecnie w medycynie naturalnej, jak i w kuchni wykorzystuje się nie tylko nasiona kardamonu, lecz także olejek kardamonowy, który jest pozyskiwany z owoców kardamonu. Kardamon ma ostry, korzenny i piekący smak oraz cytrynowo-imbirowy zapach, dzięki czemu pobudza apetyt, w związku z tym jest polecany niejadkom. Olejki eteryczne zawarte w kardamonie działają rozkurczająco na żołądek. Pobudzają wydzielanie soków trawiennych, dlatego powinny i po nie sięgać właśnie osoby z problemami trawiennymi, jak i nieżytem żołądka. Ponadto kardamon niszczy szkodliwe bakterie, które przyczyniają się do powstawania wrzodów żołądka. Kardamon pomaga także w schorzeniach dróg oddechowych, w tym oskrzeli oraz astmy. Kardamon łagodzi kaszel, udrożni zatkany nos, wzmocni odporność. Warto więc przy przeziębieniu sięgać właśnie po herbatkę z kardamonem. Kardamon w walce z otyłością, cukrzycą i hiperlipidemią. Kardamon jest źródłem melatoniny. Melatonina jest to hormon produkowany przez szyszynkę głównie w nocy. Głównym zadaniem tego hormonu jest regulowanie rytmu dobowego, przede wszystkim zasypiania. Naukowcy z Uniwersytetu Grenady ustalili, że regularne przyjmowanie kardamonu, a co za tym idzie melatoniny, stymuluje powstawanie tkanki tłuszczowej brunatnej. Jest cennym narzędziem nie tylko w leczeniu otyłości, ale także cukrzycy oraz hiperlipidemii, to jest podwyższonego stężenia trójglicerydów oraz cholesterolu LDL. Kardamon zapobiega wzrostowi masy ciała poprzez wydzielanie soków trawiennych. Dzięki temu przyspiesza przemianę materii. Kardamon również pozwala pozbyć się z naszego organizmu toksyn i ubocznych produktów przemiany materii. Uwaga panowie, w medycynie naturalnej kardamon jest znany jako naturalny środek na pobudzenie potencji. Również pobudza ukrwienie narządów płciowych, wzmaga i wydłuża erekcję. Kardamon dzięki swoim właściwościom antybakteryjnym odświeża oddech. To tyle. Ja Wam dzisiaj bardzo dziękuję i do zobaczenia do następnego. Cześć!